Witamy znowu na płatnym parkingu. Idziemy do wodospadu Kvernufoss. Jesteśmy w ogóle koło Skogafoss. Tam o, Skogafoss, na którym byliśmy ostatnio, a tu idziemy do takiego wąwozu. Tam będzie mniejszy wodospad, ale najpierw trzeba zapłacić za parking.
Się nie wypłaca za te parkingi tutaj chyba.
<laughs> Wicie, bardzo jest zdenerwowany, że znowu musi płacić. Ale tylko albo aż 750 koron. Chciałam powiedzieć, że jest taka piękna pogoda. Jesteśmy w letnich kurtkach już.
Nie jest za gorąco.
<laughs> Wicie już marudzi, że się za ciepło ubrał. To jest w ogóle bramka. Aż mi oczy łzawią od słońca. No, a przed nami taka droga. Chyba jest niedaleko, nie?
Nie wiem.
Ty nigdy nie wiesz. Zawsze ja obczajam wszystkie trasy, a ty po prostu idziesz.
Bo ja jestem od czarnej roboty.
Czyli od kierowania autem.
Tak, też.
Tylko. <laughs> Tylko od kierowania autem.
A kto teraz płaci za parking?
No ty, w końcu. Pierwszy raz.
No i się nie da, bo nie ma internetu.
Wiecie, pierwszy raz płaci za parking i mu nie idzie. Katarzyna musi się zająć.
Ale efekt tutaj jest.
No jest tak.
Mega.
Można wejść za wodospad. Z drugiej strony go widzimy. I efekt jest wow, naprawdę. Polecanko na ten wodospad.
Nasze drugie podejście
Do wraku.
do wraku samolotu na czarnej plaży. Ludzie.
Idziemy z buta, nie będziemy jechać autobusem.
Można wybrać autobus. Tutaj ludzie czekają. Ile kosztuje?
Bo tam czekaj.
<laughs> Tam jest.
3000 koron i jeździ co pół godziny podobno. Przynajmniej takie jest na rozkładzie jazdy. Po prostu jedzie i wraca, jedzie i wraca.
No, my się przejdziemy za te 3000 koron.
Chyba 3000 koron w jedną stronę jest. Nie?
Nie, chyba w dwie już. No ale to i tak. Za nas dwoje to jest 6000 koron.
To bez sensu.
To idziemy. Zmierzmy czas, bo podobno wycieczka cała ma trwać 3 godziny w tej z powrotem. Więc zobaczymy.
Godzina 14:40.
7 kilometrów w obie strony. Mierzymy czas, ile będziemy szli.
Jak włączę stoper.
Takim autobusikiem można się przejechać. Ale chyba lepiej popodziwiać widoczki.
Jest i on.
Szliśmy 40 minut do tego miejsca. Jak dojdziemy tam, będzie 45 minut. 3,5 kilometra podobno.
Dobra, wracamy. Zerwał się wiatr. Już jest trochę zimno.
Historia tego samolotu jest taka, że rozbił się on tutaj na tej czarnej plaży w 1973 roku. Jest to samolot amerykańskich sił powietrznych US Navy. Rozbił się on tutaj, ponieważ zabrakło mu paliwa. A jak się później okazało, pilot popełnił błąd i przełączył na zły bak paliwa. No i się rozbili. Na szczęście w katastrofie nikt nie ucierpiał, nikt nie zginął. I tak sobie teraz leży na tej czarnej plaży jako atrakcja turystyczna. Masz coś jeszcze do dodania?
Także podobno eksperci mówią, że ocean go po prostu może zabrać.
Pochłonąć.
Płonąć.
Dobra, idziemy, bo mamy 3,5 km do przejścia jeszcze. A to jest najgorsze, bo to jest z powrotem.
Idziemy zobaczyć na lodowiec o tej właśnie nazwie. Selheim Jökull. Za parking trzeba zapłacić. Za toaletę trzeba zapłacić. I jeszcze trzeba iść do tego lodowca. Interes życia, nie? Tu już widać pierwsze kry.
Mijała nas teraz grupka ludzi. Mieli wycieczkę po lodowcu, bo można sobie wykupić wycieczkę z przewodnikiem. Dają ci kask, raczki, uprząż chyba też. I można z przewodnikiem sobie chodzić po lodowcu. Trochę kosztowny interes, bo to chyba kosztuje około 400 zł za osobę. Ale może się kiedyś wybierzemy. Jesteś za?
Kiedyś może tak.
Ja jestem za. Fajnie to wygląda. Nie no, robi wrażenie. Musimy tu kiedyś wrócić na spacer po lodowcu. Zasadniczo to my już tu jesteśmy na lodowcu. Tu pod nami jest lód już, tylko przykryty ziemią. Nie wiem, czy widać, ale tu się dokopałam do lodu. A ten pył, co widać tu na lodzie, to jest podobno pył z wybuchu Eyjafjallajökull z 2010 roku i zostawił tu po sobie pyły na lodowcu. Dlatego nie jest śnieżno-biały. Tu słychać i widać, jak się topi lód.
Tu jest nawet znak, tak jak już wcześniej mówiliśmy, że lodowiec nie jest bezpieczny, idziesz na niego na własne ryzyko i tylko z certyfikowanym przewodnikiem. Musisz mieć raczki, siekierę i hełm.
Sólheimajökull ma 11 metrów długości i jest częścią Mýrdalsjökull, lodowca Mýrdalsjökull. I na tych zdjęciach można zobaczyć, jak ten lodowiec się cofnął i jak się topi. Tutaj było, cała ta góra była za lodowcem i nawet tu. A tu jest w ogóle napisane, że ta laguna, co widzimy, zaczęła powstawać w 2011 roku. I się powiększa z roku na rok w tym samym tempie, tak jak się topi i cofa lodowiec Sole, jak to się wymawia? Sólheimajökull.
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 No, laguna sięga aż tam.
A między 1930 a 1969 rokiem lodowiec cofnął się o 977 metrów. To wszystko przez globalne ocieplenie.
To dużo.
Ale to jest
Kilometr się cofnął przez 39 lat.
no kilometr się cofnął. To jest masakra. Ale zobacz, jak to widać, to jest świetne, jak te zdjęcia są pokazane, nie?
No i dalej topnieje. No.
Co my tu widzimy, a co było jeszcze ile? 20 lat temu? Dobrze liczę?
Tak, 20 lat temu.
97 to 5 lat miałem całe. No ale on był aż tu. No kurczę.
No, ale jak byliśmy tam blisko, to było słychać i widać, nie? Jak on topnieje, nie? Cały czas kapie z niego woda, albo nawet odłamki się odłamują.
Ciekawe, czy to są pozostałości, czy się odłamały i sobie odpłynęły.
I przypłynęły, no właśnie ciekawe. Bo niektóre są strasznie duże.
Przejechaliśmy na wzgórze Dyrhólaey. Pod słońce to ja nie wiem, czy coś widać, ale jest widoczek mega. Jak ci się podoba widoczek?
Jest piękne, ale tam jest bardzo daleko w dół.
Ale jest mega widok na lodowce.
See, I'm still losing video, but
Yeah, I have.
Idziemy teraz na tą latarnię. Na ten klif to bym nie chciał chyba wejść. No.
No ja też nie. Strasznie wąski. Generalnie przyjechaliśmy tutaj nie tylko po te piękne widoczki, ale jest to jedno z kilku miejsc na Islandii, gdzie można latem obserwować pafinki. <laughs> Maskonury po polsku się nazywają, ptaszki z takim charakterystycznym czerwonym dziobem przypominające pingwiny. Ale niestety jest jeszcze chyba za szybko. One podobno przylatują tutaj dopiero w maju na okres lęgowy, bo tak to żyją na oceanie. Chociaż 2 tygodnie temu ktoś podobno już je widział na Reynisfjarze, tam za tym klifem na plaży. Myśleliśmy, że nam się to tutaj dzisiaj uda, ale niestety ich nie ma. Może na Reynisfjarze są, ale chyba już dzisiaj nam się nie chce tego sprawdzać. Przyjedziemy innym razem ich poszukać.
Myślę, że kończymy na dzisiaj.
Tak.
Wracamy do domku, się zagrzać, zjeść obiadek w końcu.
Obiad, kolacja.
Obiad o kolację. No, kemping się nie udał. Pokempujemy sobie w domu. <laughs> No, ale następnym razem pojedziemy na kemping, więc przy następnym wolnym, które dostaniemy w maju i tyle. Widzimy się następnym razem. Jednak nie kończymy, bo wróciliśmy następnego dnia w poszukiwaniu puffinów. No i się udało znaleźć i to całkiem sporo.
Tak!
Tylko pogoda jest niestety jak na załączonym obrazku.
Nic nie widać, ale pafiny było widać.
Nic nie widać. Tu jest drugi. To jest drugi. The second one.
Całe stado.
Ale złapałem, jak przeleciał. Wait. Bo on ją woła.
O, jak on zostaje sam, wydaje taki dźwięk.
Hmm? I love this sound. Yeah. Patrz, tam przyleciały, a nie tu. O, ona wyszła.
Były super. Ekstra. National Geographic na żywo było. Super są. Na wyciągnięcie ręki dosłownie zaraz
Za barierką.
za tą barierką, znaczy barierką, za tym metalowym drutem.
O.
Są tuż, tuż, a reszta, znaczy takie pojedyncze sztuki, <laughs> osobniki, a reszta siedzi na dole na klifach.
No, całkiem sporo ich tam jest na klifach.
I no, bardzo.
No, trzeba tu przyjechać, jak będzie ładna pogoda, to znaczy jest ładna pogoda u nas.
Tak, a 80 km dalej jest właśnie to. Mleko.
Jak wyjeżdżaliśmy, to było piękne słoneczko.
Tak, a wjechaliśmy jakby w sekundę zmieniła się pogoda. Wjechaliśmy do innego świata po prostu i nic nie widać, ale pafiny są.
O, przeleciał właśnie jeden. Ale dobra, bo to za dużo gadania.
Jakie one są super.
Już teraz już kończymy. Pa.
Zapłaciłeś już, czy nie?
Jeszcze nie, no ty musisz zapłacić.
Ja.
Mhm.
A ty nie możesz. <laughs> Nie umiesz.
Dobra, bo mnie ręka boli.
No to mów.
Ale co?
Lepiej, tak? Nie umiesz wpisać parka.is w swoją przeglądarkę.
Nie umiem.
Kto ma więcej internetu w telefonie?
20. Tak, a w ogóle historia z samolotu, tego samolotu, tak. Tego samolotu, tak.
Jakie mam włosy? Oh, Jesus.
O Jezusie.
Jesteś pociągający?
No bardzo.
Jesteśmy w Dyrholej. Dyrholej?
8,57 to jest dokładnie 1000 koron.
750.
Nie, 1000 sprawdziłem. 700.
Umarłam. To jest nasza polecajka. Mega. Islandzkie wafelki.
Pyszne są.
Najpyszniejsze na świecie.
No.
O nazwie Hraun. Hraun to znaczy po islandzku lawa.
Historia tego samolotu jest następująca. Nie.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
I te wafelki, znaczy czekolada na tych wafelkach
Ja się
jest w kształcie lawy.
nie wiem.
No mów, a historia tego samolotu jest taka. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dyrholaj? Jak to się czyta?
Nie mam pojęcia.
Dyrholaj?
Dyrholaj? 750 koron to jest 21,43. No, po angielskiemu chcemy tą stronę. Pay for parking.
W sumie to są zwykłe wafelki oblane czekoladą. I tu mają chyba takie ryżowe jeszcze kuleczki. Ale są pyszne. Jak na zwykłe wafelki to są mega.
Ej, nie umiem. Dawaj banana najpierw zjem, bo nie chcę sobie smaku zepsuć haruna bananem.
Wiem. Jezu, ale teraz zjem karauna. I popiję kawusią. Gdzie jest kawusia?
Wylało się?
Tak.
No to... Well done. Dużo?
No. No. Ale nie była otwarta. Ona się otworzyła. Warto zawracać. Trzeba jechać do samego końca i próbować.
No dobra, niech ci będzie. Raz w życiu miałaś rację.
I don't know why.
Co ty tak zapierdzielasz?
Bo ja już chcę dojść do tego parkingu. Banan też dobry.
Ale tu typa się zrobiło.
Ej, ale o tej porze?
No.
Jest godzina 17 prawie. No raz będziemy.
A teraz do domu, może byś prowadziła to?
<laughs> Nie, możesz ty prowadzić.
Samochód. Nie?
W nagrodę, że zobaczyłeś pafiny.
Właśnie tak myślałem.
Ale bolą mnie nogi.
Bolą mnie nogi. Była taka piosenka.
Nie znam.